Cześć, z tej strony Natalia z blogu MaNa W Podróży.
I Maciek.
Dzisiaj w drugim odcinku serii Mały Kleszcz, Duży Problem opowiemy Wam o dwóch najczęstszych chorobach przenoszonych przez kleszcze.
Mowa tutaj o boreliozie oraz o kleszczowym zapaleniu mózgu. Choroby te są bardzo często ze sobą mylone, chociaż ich etiologia, objawy, a także powikłania są zupełnie różne.
Borelioza jest chorobą bakteryjną wywołaną przez krętki Borrelia. Znajdują się one w jelitach kleszcza, dlatego można się nią zarazić tylko i wyłącznie poprzez kleszcze. Nie jest możliwe zakażenie się nią od innego człowieka bądź innego zwierzęcia. Jej pierwszym, najczęstszym objawem jest rumień wędrujący. To właśnie jego wczesne wykrycie daje nam szansę na wdrożenie szybkiej i właściwej terapii.
Kleszczowe zapalenie mózgu jest natomiast chorobą wirusową. W przeciwieństwie do boreliozy nie jest możliwe jej, jej pełne wyleczenie. Terapia kleszczowego zapalenia mózgu polega tylko i wyłącznie na łagodzeniu objawów. Takimi objawami, które najczęściej się pojawiają, są objawy neurologiczne, jak bóle głowy, zawroty głowy czy drgawki. Pojawiają się one siedem, dziesięć do czternastu dni po ukąszeniu e, przez kleszcza. E, jedyną metodą profilaktyki przeciwko tej chorobie jest szczepienie. Nawet szybkie wyciągnięcie kleszcza po jego ataku na człowieka nie spowoduje, że zmniejszymy prawdopodobieństwo zarażenia się właśnie wirusem kleszczowego zapalenia mózgu.
W następnym odcinku opowiemy Wam szczegółowo o boreliozie, jej objawach, leczeniu i powikłaniach.
Do zobaczenia.